Witam serdecznie, gruby vlog, moi drodzy, a dzisiaj wyjątkowo nie będzie nic o książkach, nic o winylach, bo nie słucham muzyki, nie czytam książek. Oczywiście to nie z tym związane, ale chujowy wstęp, ale bez energii, ale bez życia. Powinienem był się napić przed nagraniem, ale nieistotne, jest 9 rano, więc jeszcze nie przesadzajmy. Ale dojdziemy tam, dojdziemy tam. Dzisiaj dużo o Star Wars, dużo o Gwiezdnych Wojnach, o nowościach głównie komiksowych, które zostały mi przysłane z Egmontu. Bardzo dziękuję, kłaniam się w pas i całuję stópki Egmontowi za wysłaną mi paczkę. A paczka w tym miesiącu była naprawdę zacna, bo znalazły się tam aż 4 pozycje. I powiem wam, że naprawdę fajne. Przynajmniej w większości. I już przechodzimy po kolei do rzeczy. Zacznijmy od czegoś dla młodszego fana, tudzież widza, tudzież waszego dziecka. Jeżeli nie macie dzieci, to te pozycje was absolutnie nie zainteresują, więc możecie sobie to przewinąć. Ja swojego potomka już posiadam. <coughs> Zaruchałem! <laughs> No i mamy takie oto książeczki, moi drodzy. Atak na zamek. Jest to wyklejanka. Wyklejanka z graficzną historią, z opowieścią różnych scen. Bardzo ładne rysunki. Jak widzicie, niektóre są puste na biało, a to dlatego, że tutaj mamy wyklejankę i musimy te elementy dopasować. Tych naklejek niestety jest bardzo mało i ta książka jest bardzo malutka, to już jest właściwie koniec. Nie wiem, ile ona kosztuje, ponieważ nie widzę tutaj na niej ceny, więc ciężko mi się odnieść, czy to jest warto kupować aż tak, ale myślę, że to jest dla dzieciaka, który umie wyklejać, bawi się wyklejankami, to jest zabawa na jakieś, nie wiem, 10-15 minut może, no może dobra, z czytaniem to będzie pół godziny, więc to jest zabawa na raz, potem oczywiście można do tego wracać, no ale to nie jest jakieś super nie wiadomo co, więc jako fajny dodatek, tak myślę, bo po prostu żeby zapchać czas, nie wiem, jazdą samochodem i wrzucić to na tylnie siedzenie, prawda, żeby się ktoś pobawił. Także spoko, fajny dodatek, ale tuż pozycja nieco większa i o wiele ciekawsza, a mianowicie bajki 5 minut przed snem z Gwiezdnych Wojen. W ogóle nie miałem zielonego pojęcia o istnieniu tej pozycji. I tutaj są już bajki dotyczące wszystkich części filmowej sagi, czyli zaczynamy tam od... Przechodzimy przez Mroczne Widmo, Atak Klonów, Nową Nadzieję, Imperium kontratakuje oczywiście, Powrót Jedi, Przebudzenie Mocy i czy mamy tu Ostatniego Jedi?
Nie, ostatniego Jedi nie mamy i nawet nie docieramy do śmierci Hana. W każdym razie te bajki są oczywiście bardzo proste, bardzo lekkie w czytaniu, fajnie są do tego rysunki zrobione, nie jakieś super infantylne, tylko całkiem normalne. No i to jest warte polecenia, powiem wam, że to jest fajne, jeżeli macie oczywiście potomka, bo dla dorosłego tutaj nie znajdziecie raczej nic intrygującego. Tutaj też nie ma ceny, więc też nie wiem, ile kosztuje, ale linki macie w opisie i tam pewnie na stronie Egmontu cena będzie widniała. Także bajki 5 minut przed snem, jeżeli macie komu czytać, choćby psu, to czemu nie? No i przechodzimy do jakby doroślejszych pozycji oczywiście i zaczniemy od tej, która mniej mi się podobała, mianowicie nowy zeszyt z Legend pod tytułem Jawiński Artefakt. Ten jawiński artefakt, moi drodzy, to się nazywa Jawińska Wasilika. I to jest komiks dla mnie dziwny, ponieważ to jest komiks nastawiony na wartką akcję, na szybkie, proste przygody. Tu jest dużo bohaterów, których większość fanów myślę, że z Legend lubi, czyli Han, Chewie, Lando, Zuku z 4-LOMem, z AG-88, z Boskiem, Dengar i tak dalej. To jest kupa bohaterów, jeszcze Boba Fett się pojawia. Więc dużo fajnych bohaterów. Zakłada się trzech Huttów o to, któremu z nich uda się zdobyć pradawny, legendarny, zapomniany artefakt należący do rasy Massassi. Czym jest ten artefakt, to oczywiście trzeba przeczytać, no i komu się uda to zdobyć. Problem w tym komiksem jest taki, że ta fabuła generalnie zaczyna się i rozwija się ciekawie. Zwieńczenie tej historii jest dosyć, może nie banalne, ale dla mnie było głupkowate. No i ja mam wielki problem niestety z kreską, ponieważ kreska przywodzi na myśl karykatury, właściwie no to jest taka kreska, prawda, taka mająca być karykaturą. I o ile ja kupiłbym to, w sensie nie dosłownym, tylko po prostu przy czytaniu, gdyby to był komiks, powiedzmy, dajmy na to 20-30 stronicowy z jakąś prostą, dodatkową, małą historyjką, to spoko, to by tam zagrało dla mnie, ale przebrnąć przez cały komiks rysowany w ten sposób było mi zwyczajnie ciężko, bo ja przy niektórych kadrach to musiałem po prostu wpatrzeć się mocno w kadry, żeby zrozumieć, co tam się na tym kadrze dzieje. Te twarze są za każdym razem inaczej, niektóre postacie w ogóle dziwnie się zachowują i to jest jakby trochę z przymrużeniem oka i tak dalej, ale na przykład Greedo w tym komiksie jest takim debilem, taką ciotą, że aż mi się wierzyć nie chciało.
Nie wiem, Boba Fett jest w ogóle w przedziwny sposób rysowany i bardzo mnie ta kreska zmęczyła, więc specyficzny komiks. Najlepiej, żebyście najpierw sobie zobaczyli może, nie wiem, screeny z tego, a najbardziej jest myląca okładka, bo ta okładka pokazuje nam komiks z bardzo takimi wręcz fotorealistycznymi postaciami. Mało tego, na koniec jak zawsze Egmont w tych wydaniach pokazuje nam okładki oryginalnych zeszytów, które wyglądają też bardzo ciekawie, realistycznie i zupełnie normalnie, a komiks w środku jest zupełnie inny i troszeczkę się zdziwiłem. Nie wiem, mi ta historia się średnio podobała, o wiele bardziej mi się podobały poprzednie zeszyty, jak choćby czy to dywizja, to tam Dziewiąty Zamachowiec i tak dalej. To jest też generalnie komiks przeznaczony dla fanów, którzy siedzą w legendach, znają legendy. Tutaj nie ma tłumaczenia, kto to są za bohaterowie, ich trzeba po prostu znać i znać zależności między nimi. I trzeba mieć jakąś wiedzę, więc myślę, że to jest bardziej komiks dla wyjadaczy, którzy chcą i mają potrzebę poznania jakichś dodatkowych historii. Na koniec przechodzimy do komiksu nowości tej miesięcznej, to miesięcznej, kurwa, nie wiem, z tego miesiąca. Darth Vader, Mroczny Lord Sithów, moi drodzy. Cztery części zamknięte w jednym komiksie i to jest komiks bardzo, bardzo ważny z dwóch powodów i już je przedstawiam. Po pierwsze, jest to na nowo napisana, kanoniczna już historia początkowych przygód Mrocznego Lorda, Lorda Vadera. I akcja komiksu zaczyna się dokładnie w tym momencie, kiedy kończy się Zemsta Sithów, czyli Vader przebudza się w swojej zbroi i dowiaduje się od swojego nowego mistrza, iż jego małżonka umarła, co oczywiście jest kłamstwem, ale jego gniew ma być jego paliwem i jego ból ma sprawić, że on będzie godny tytułu Sitha. I poznajemy na nowo napisaną historię, między innymi głównie w tych czterech częściach tego komiksu poznamy, jak zdobył swój miecz świetlny. I tu przechodzimy do drugiej ważnej rzeczy. Ten komiks jest wyładowany nowymi, ciekawymi informacjami z uniwersum, które są bardzo inne od tego, do czego przyzwyczailiśmy się z legend. Między innymi kryształy kyber mają już zupełnie inną formułę. Dowiedziemy się z tego komiksu, dlaczego Sithowie używają czerwonych mieczy świetlnych. Ja się też zdziwiłem. Dowiemy się, skąd wzięli się Jedi, którzy przeżyli rozkaz 66 i jaką podjęli, złożyli przysięgę, jak ta przysięga działa i tak dalej. To też jest nowość, jeżeli chodzi o rycerzy Jedi. Nie będę wam zdradzał, o co chodzi, ale to są same, same nowości. Zobaczycie, co się stało na przykład z mieczami świetlnymi zabitych Jedi i tak dalej, i tak dalej. Must have komiks. W tym miesiącu must have. Nieważne, znaczy nie, no nie wiem, chyba nie ma osoby, która nie lubiłaby postaci Darth Vadera, ale Nawet jeżeli was to mało interesuje, to to jest pozycja obowiązkowa. Obowiązkowa, nawet jeżeli co miesiąc nie kupujecie, to naprawdę proszę was, kupcie ten komiks, bo tu jest dużo fajnych i dla fana Gwiezdnych Wojen myślę, że ważnych informacji. Zobaczycie, jak też się narodziła Inkwizycja, zobaczycie, jak Vader spotyka się z Wielkim Inkwizytorem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kupa dobrej, dobrej przygody. No i pojedynek z pewnym mistrzem Jedi, od którego Vader ma zdobyć kamień do swojego miecza świetlnego. Czy mu się uda? To trzeba iść do sklepu, kupić i przeczytać, moi drodzy. Także bardzo w tym miesiącu, bardzo mi się ten komiks podobał i bardzo go wam serdecznie polecam. Coś miałem jeszcze powiedzieć, bądź coś miałem jeszcze zrobić, ale już zapomniałem, co miałem zrobić, więc chyba <laughs> będziemy kończyć, bo nie pamiętam. W każdym razie niedługo będą małe zmiany, chyba takie jakby zmiany na kanale. Pojawi się parę nowości, bo moi drodzy, ja powoli zmieniam formę mojej dotychczasowej współpracy i zobaczycie mnie na innych kanałach nieco mniej, ale dzięki temu na tym kanale będzie się pojawiało nieco więcej. Ja tam powiedzmy, że z żadnych tam projektów głównych, że tak powiem, nie odchodzę, ale będzie mnie tam raczej mniej. Nie będę już tymi projektami zarządzał, ponieważ jestem nieco już zmęczony prowadzeniem i wymyślaniem niektórych rzeczy i chciałbym się zająć w pełni już rozwijaniem tego kanału oraz z podjęciem nowych, nowych projektów, które czekają w kolejce i myślę, że to już jest czas po prostu się tym zająć, a niektóre projekty, wiecie, które na razie odstawić trochę na półkę i trochę mniej mnie w nich będzie. Ale na to wszystko jeszcze przyjdzie czas do ogłoszenia. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. I to chyba wszystko. Nie no, coś miałem jeszcze powiedzieć. Kurwa, ale nie pamiętam. Po co się bawi biletem autobusowym? No, kup kartę miejską, człowieku, a nie. No super, do prania wrzuciłem, zajebiście. Spadło. Świetnie. Dobra, nieistotne. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Wbijajcie na holokron i do zobaczenia niebawem!